Witajcie, moi drodzy widzowie. Nagrywam odcinek te, w tej chwili pod tytułem Wszystko na temat slime blocków, ale moim zdaniem na pewno nie będzie to wszystko. Na pewno znajdzie się jeszcze jakaś rzecz, ale tyle, co się dowiedziałem, tyle w tym filmie umieszczę. Nagrywam ten film od razu po tym, jak skończyłem nagrywać film poprzedni, czyli Ciekawostki Minecraft, yy, odcinek drugi. Yy, po prostu bardzo myślę, że może Wam się spodobać ten materiał, także zrobiłem yy, właśnie ten odcinek. No to myślę, że możemy już przechodzić do slime blocków. Znajdują się one yy, wyłącznie na wersji Minecrafta jeden osiem. Pierwsza, myślę, że najbardziej taka charakterystyczna rzecz dla slime, blo- slime blocków. Po prostu lecimy w górę, lecimy w górę, lecimy w górę, leci, le, <laughs> lecimy w górę, spadamy i odbijamy się jak na trampolinie. Było to też w pierwszym odcinku z ciekawostek. Przedstawiłem też właśnie podobną, podobne zastosowanie, dlatego ignoruję slime bloki, ignorują śnieg i dywany i różne rzeczy tego typu, tylko jakoś nie mogę tego teraz położyć, nie wiem, a poczekaj. A może dywan, nie, dywany na pewno będzie można położyć, no właśnie. Ignoruję dywany. Mogę wam to udowodnić, skacząc na to. Ignoruję też różne rzeczy, takie jak torcze, no, wooden, nie, tego nie ignoruję chyba. No to, to ignoruję dużo rzeczy z redstone'ów też ignoruję. Dobra, slime bloki, rzeczy, które są przyczepione bezpośrednio do slime blocka, przesuwają się razem z nim. Za to rzeczy, które właśnie są przyczepione do innych bloków, nie do slime blocka, zostają na tym miejscu. Yy, teraz taka ciekawostka. Yy, w przypadku slime bloków, yy, tak, yy, w przypadku yy, Soul Sanda, piasku dusz, yy, w sensie, yy, jeżeli pod piaskiem dusz znajdzie się lód, chodzi się wolniej. A w przypadku Czekajcie, wezmę sobie. A w przypadku y, slime blocków y, nie chodzi się ani wolniej, ani szybciej. Czekajcie. Jeżeli chcemy zatrzymać się ze skakaniem, klikamy Shift albo spację, jeżeli dobrze pamiętam. No i chodzimy tak samo wolno jak po tym. Dokładnie tak. Slime bloki y, bardzo mogą się przydać do y, przemieszczania itemów. Czekajcie, tylko znajdę sobie lód. Lód był w Building Blocks. Ice. Nie, ja szukam... No dobra, może być normalny ice. Bo ja sobie wziąłem taki mm, trochę inny tutaj. Slime bloki mogą się bardzo przydać w przemieszczaniu itemów, jeżeli my normalnie nie możemy przejść. W taki sposób, że tylko tu trzeba dobrze wycelować. Jak widzicie, nie, nie widzicie. Te właśnie diamenty. Spróbuję teraz normalnie tak rzucić. No nie wychodzi. Także trzeba trochę podlecieć. No dobra, może za bardzo. Rzucić. Hops, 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 hops. No i teraz można bardzo łatwo przemieścić diamenty i tego typu rzeczy, tylko trzeba uważać, bo właśnie z-, za razem ze slime blokiem będzie blok przechodził. I to chyba wszystko na temat tych ciekawostek. Miałem jeszcze jedną rzecz do powiedzenia, ale już zapomniałem jaką. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Następny film będzie, nad, jeżeli pod tym filmem, jeżeli ten film Wam się spodoba, to następny film y, będzie na temat y, tego, jak zrobić skaczące itemki. No, były już takie filmy na YouTubie, ale ja myślę, że dużo ludzi mogło nie widzieć ta-, takich filmów. Także myślę, że fajnie będzie zrobić. Bardzo by mi miło, bardzo by mi było miło, jakbyś ocenił. O, sobie zaenchantowałem właśnie. Na kreatywie można enchantować rzeczy, których normalnie na survivalu nie da się enchantować. Wszystko da się enchantować. No dosłownie wszystko. E, Także bardzo mi było miło, jakbyś pozytywnie ocenił ten film, bo to bardzo motywuje do nagrywania. No to hej, cześć i do następnego materiału.